Co stało się z ostrzem cofania czasu po ostatnim odcinku siódmego sezonu? Acronix, Crux i Wu zniknęli. Zane, Cole, Mistrz Lloyd, Jay, Kai, Nia, Ray i Maya udają się cieniem przeznaczenia nad płonące morze, bo biblioteka ukryta w jego głębinach jest jedynym bezpiecznym miejscem do schowania ostrza. Kai i Nia tworzą smoka fuzji ognia i wody, na którym tylko mogą dostać się do biblioteki. Wejście zablokowało trzęsienie ziemi towarzyszące wydobywaniu ostrza w siódmym sezonie, ale nie zalało jaskini. Kai uważa, że trzeba użyć ostrza cofania czasu do cofnięcia trzęsienia ziemi, a Nia uważa, że muszą po prostu przestawić skały. Trzęsienie ziemi doprowadziło do tego, że skalne potwory przemieniły się w jednego wielkiego potwora, który atakuje ninja. Kai na chwilę upuszcza ostrze, ale je odzyskuje. Kai i Nia pokonują potwora połączonymi mocami ognia i wody, wchodzą do biblioteki, budują tam prowizoryczny podest, umieszczają na nim ostrze i naprawiają żelazne wrota. Potwór się odbudował w tym czasie, rodzeństwo ponownie przywołuje smoka fuzji i wydostaje się z morza. Zgadzają się, że gigantyczny geotomiczny potwór będzie doskonałym strażnikiem ostrza, by nikomu nie udało się go stamtąd wydobyć. Smoczy sztylet zabierają ze sobą do świątyni Airjitzu. Pozostali czterej ninja w świątyni pakują się i wszyscy wyruszają w podróż, szukając odpowiedzi na pytanie, gdzie jest Wu.